Siema, jak widzicie, przyszła do mnie paczuszka. Jest to oczywiście Porsche Arsham, którą można było niedawno zakupić na stronie Mattela, a dzisiejszy odcinek nagrywam w shopie, w siłowni, którą aktualnie robi. Jak widzicie, nadal jest jeszcze gdzieś tam w fazie cięcia, szlifowania, dorabiania, kupowania jakichś różnych akcesoriów. Jeżeli macie ochotę obejrzeć taki content, to zapraszam na YouTube'a. Link oczywiście daję w opisie na drugi kanał. No a my dzisiaj skupmy się Porsche, które właśnie przyszło. Porsche, które zostało bardzo wysoko wycenione, no ale oczywiście wszystko e, dlatego, że jest to Porsche Arsham. Przechodząc do samej paczuszki, coś, co zwróciło moją uwagę, mm, to jest to logo. Jest taka naklejka, nie wiem, czy ona była wcześniej, ale wskazuje ona na to, że to jest China, czyli jakby paczki generalnie wygląda na to, ja wcześniej może nie widziałem, pewnie wy już o tym wiedzieliście, idą najpierw z Chin do Ameryki, a potem z Ameryki wysyłają nas do Europy. Dobrze, otwórzmy sobie paczuszkę. Dzisiaj takim narzędziem, ale pod ręką akurat tylko mam piłę. Dobrze. I przechodzimy do otwarcia paczuszki. Ładne, żółte pudełeczko i generalnie teraz moje lekkie zdziwienie w tym momencie, że tak wysoko wyceniony model, bo jeśli dobrze pamiętam, to około chyba trzysta siedemdziesiąt złotych, nie ma swojego osobnego pudełka, w którym by to było, tylko jest to zwykły karton, yy, taki wysyłkowy. No, no ogólnie jak dla mnie mega lipa, no ale dobrze. Yy, przejdźmy sobie do otwarcia tu dalej. Tutaj nie będę już nic fisiował z, o tutaj widzicie, <laughs> swoją drogą przed chwilą robiłem trening dołu. Teraz mam takie godzinne treningi cztery razy w tygodniu, jak Was to interesuje. A dobrze, przejdziemy sobie do otwarcia folijki. Oczywiście nie będę już tutaj kombinował z piłą, bo nie chcemy uszkodzić niczego. No i tutaj wygląda to bardzo fajnie, takie czarne pudełeczko. O, jest oczywiście licencja Porsche. Wszystko jest na swoim miejscu, fajnie wygląda. Zresztą mi zawsze podobają się, jeżeli e, pudełka i takie rzeczy są w macie. Generalnie, tak jak powiedziałem wcześniej, że nie ma własnego pudełka, no to jest chyba to właśnie to pudełeczko, ale generalnie zdziwiło mnie, że tu w środku to pudełko tekturowe jest wyklejone e, tymi logami, na plus, na minus, nie wiem jak na to patrzeć. Dobrze, otwórzmy sobie tutaj i to, co już przyciągało uwagę, e, tak naprawdę na początku, kiedy widzieliśmy ten model, e, to jest to pudełeczko. Tutaj mamy jakieś współrzędne, rok dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąty czwarty. Co oznacza ten rok? Waga czterdzieści jeden przecinek sześć grama. Oczywiście wszystkie logotypy. Tutaj mamy też licencję, takie samo jakie mamy w, jakie ja mam w Mercedesie z Monclerem, czy też Nike'u. Bardzo ciekawe pudełko, ma ono tutaj takie wgłębienie na górze i oczywiście tutaj, o, tu bardzo fajnie to wygląda. Ale z tego co kojarzę, to chodziło o to, że można w to pudełko, które mamy, położyć na tym, coś w tym stylu. No dobrze, więc zróbmy sobie to tak, jak proponowali nam producenci. Kolejna folijka. I mamy przed nami najbardziej przeceniony model w tym roku. To jest oczywiście moje zdanie, ale możecie dawać znać w komentarzu. Swoją drogą, ja myślałem, wręcz byłem pewny, że ten model będzie w macie. Nie jest matowy, a szkoda. Nie ma żadnych tablic, chociaż miejsce na tablicy, tablicy jest. Cały jest oczywiście żółty, nie jest to żaden lakier Spectra Flame, zwykły taki połysk. Zderzaki są delikatnie żółtym. Przypomina mi to z tego maina B M W, chyba M trzy, jest w takim samym kolorze. Niebieski napis Carrera, niebieskie kółeczka. Zajrzyjmy do środka, czy tam, czy mam tu odpowiednie światło w tej siłowni, żeby... No na plus, że fotele są pomalowane, na pewno spoko. Całe ramy okien też są pomalowane na srebrno, także to też na plus, ale umówmy się, ten model kosztował prawie czterysta złotych. Prawie czterysta złotych. Za czterysta złotych to mamy prawo oczekiwać naprawdę czegoś dużego. Druga ciekawostka, jaką zauważyłem, że w tym modelu nie dodano tego plastiku do środka, który miałby utrzymywać cały model w takim bezpieczeństwie tak naprawdę podczas wysyłki, bo potem oczywiście każdy wysyła. Wiadomo, że na plus, że są na wkręty, na śrubki. Czy my tu mamy coś jeszcze ciekawego? Daniel Arsham, Porsche, R S A, certyfikat, licencja, to też zawsze fajnie. Coś takiego jest. Spróbujmy to otworzyć. Czy to jest porysowany ten model? Tak, super, świetnie. Trafił mi się więc zniszczony, porysowany model. Za tą cenę bardzo fajnie, bardzo fajnie. Lustereczko jest z jednej strony. Rozumiem, że ten model miał tak właśnie, że z jednej strony, zresztą te starsze samochody z tamtych lat miały lusterka tylko z lewej strony. Fani motoryzacji na pewno o tym wiedzą. Fotele są tylko pomalowane, z tego co widzę. Szkoda, że dodatkowo kierowniczka nie jest pomalowana albo coś w tym stylu. Moja ocena tego modelu, no to tak, wygląd, no klasyczne Porsche, Fajne detale pomalowane wszystkie, więc ocena tak siedem na dziesięć. Fajnie by było, gdyby było całe matowe, by to sprawiało wrażenie czegoś takiego ciekawszego. Cena, no cena tutaj <laughs> trzy na dziesięć, bardzo mocno zawyżony model. Tak naprawdę delikatne takie dekorki pomalowane, które <laughs> można było samemu pędzelkiem zrobić na premumce, którą można kupić za trzydzieści złotych, więc mocno średnio, mocno średnio. A jak Wam się podoba ten model w rzeczywistości? On generalnie ma chyba leży sobie, o, tutaj w taki sposób, oczywiście przeszklony. O. I w ten sposób y, ma to wyglądać. Czyli generalnie, podsumowując ten model, y, w tym momencie jakieś wartość y, jakieś sto osiemdziesiąt złotych, czyli klasycznie. W tym momencie na tym pudełeczku trzysta siedemdziesiąt, czy tam dwieście siedemdziesiąt, już nie pamiętam. Pamiętam tylko, że było drogo, naprawdę. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, komentarz dla zasięgu, subskrypcję przede wszystkim. Zapraszam na mój drugi kanał, Nieprzeciętny Stary. Zapraszam serdecznie, tam zobaczycie, jak ćwiczę, jak trenuję, jak robię tą siłownię, jak robiłem, bo aktualnie wrzucam kilka shortów, jak wyglądało, bo tutaj było naprawdę bałagan. W tej shopie był naprawdę bałagan. Wszystko ogarnęliśmy tak, że teraz można tutaj na spokojnie trenować. Tak to wygląda aktualnie. No na razie jeszcze jest tu bałagan, ale różne projekty są w planie. Między innymi tam jest fajny taki wyciąg górny, który zamówiłem, będę go montował, a później przerabiał po swojemu, czyli spawał i tak dalej. Mam dwa kartony puszek jeszcze z poprzedniej siłowni i mam plan zrobić tak, że cała ścianka będzie w puszkach. W przyszłości fajnie by byłoby, żeby cała ściana była dosłownie w tych puszkach, ale to jeszcze zobaczymy. Tak czy siak, dziękuję dzisiaj za oglądanie. Przypominam, łapka w górę, komentarz, subskrypcja i zapraszam na drugi kanał Nieprzeciętny Stary. A tymczasem to wszystko. Na razie. Hej!